Może warto byłoby sprawdzić, czy już nie jesteśmy jakimiś dyktatorami albo uzurpatorami w naszym życiu. Otóż e, lubimy kogoś uwięzić, a jeżeli to się podoba innym, to nawet potrafimy e, kogoś ściąć i kolejną osobę uwięzić w swoich emocjach, w swoim myśleniu, w swoim funkcjonowaniu. A jeżeli nie pasuje albo taka osoba się buntuje, to jesteśmy w stanie ściąć ją w sensie takim relacyjnym, po prostu pozbyć się jej właściwie z dnia na dzień, z godziny na godzinę, wyrzucić ją poza obręb naszego myślenia, naszego funkcjonowania. Dzisiaj czytamy o tym, że Herod najpierw z takim upodobaniem ściął Jakuba, a potem dlatego, że to się podobało tłumowi, uwięził również Piotra. Myślę, że warto sprawdzić, na ile w nas jest ten Herod, który próbuje uwięzić, a jak coś nie pasuje, to nawet ściąć i pozbyć się drugiej osoby. Warto sprawdzić, czy nie jesteśmy już Herodami.